Kochani, jeszcze, jeszcze parę słów. Parę takich bardzo ważnych myśli ze Słowa Bożego. E, powiedzmy, że miałem taki sen, że to się nie zdarzyło naprawdę. Spotkałem królową Anglii i rozmawiamy sobie. I pytam się, królowo, co tam słychać? A, odpowiada mi królowa, stara bida. Nie wiem, siedzę na tym Facebooku, klikam, klikam, nic ciekawego się nie dzieje. Znowu jak ja coś udostępnię, lajków w ogóle mało zbieram. Szczepić się, nie szczepić, nie wiem, takie nudne to życie, stara bida. Gdyby ta scena zdarzyła się naprawdę, czy tak królowa Anglii odpowiedziałaby mi na moje pytanie, co słychać, jak myślicie? Czy to w ogóle pasuje do królowej? Żeby narzekała, że stara bida, że nuda na Facebooku, że nie wie, czy się szczepić i w ogóle wszystkie takie przyziemne, popularne dzisiaj, zaprzątające uwagę wielu ludzi, po prostu tematy, czy ją rzeczywiście by zaprzątały te wszystkie tematy, które zaprzątają wielu, wielu ludzi i są na nagłówkach gazet i, i w mediach. No pewnie nie. No pewnie nie, no bo królowa czy król generalnie o czymś innym myśli, czymś innym żyje i o czym innym mówi. Zgadza się? Trochę w innym świecie funkcjonuje, mentalnie. Ale my, Słowo Boże mówi, że jesteśmy Bożą rodziną, a więc rodziną króla, bo Bóg jest królem. My jesteśmy potomkami królewskimi. My mamy królewskie pochodzenie. Więc jak ciebie ktoś zapyta, co słychać, to powiesz, nie wiem, czy się szczepić, czy nie szczepić. A ty na tym Facebooku to mało lajków mam, a stara bida, a ciężko, ciężkie czasy. Czy raczej będziesz mówić o tym, co jest w twoim sercu, w twoim królewskim sercu, rzeczy, które dotyczą królewskich tematów, Królestwa Bożego? Czy będziesz mówić o tym, co zaprząta twoje serce? Czy twoje serce jest zaprzątnięte królewskimi problemami, królewskimi tematami? My jesteśmy rodziną króla. Piotr pisze, może nie będę dzisiaj czytał, tylko będę wspominał miejsca, a potem sobie dokładnie to przejrzyjmy. Pierwszy list Piotra, drugi rozdział, tam jest opisane, kim my jesteśmy, że jesteśmy królewskim kapłaństwem. Drugi rozdział, dziewiąty wiersz. Królewskim kapłaństwem, a więc nie tylko jesteśmy kapłanami, a więc tymi, którzy mają służyć, którzy w imieniu Boga coś robią dla tego świata, ale jesteśmy królewskimi kapłanami. To znaczy, że mamy takie bardzo zaszczytne pochodzenie.
I wypada, po prostu wypada, żeby król myślał o innych rzeczach niż facet przy budce z piwem. Żeby mówił o innych rzeczach niż na targu się rozmawia. Tak? Księżniczki i książęta? Tak? Ktoś tu się czuje księciem? <laughs> Słusznie brat Irek powiedział, nieważne, czy się czujesz. Czy wiesz, że jesteś księciem? Czy wiesz, że jesteś księżną? Nie Dianą. <laughs> Nie Dianą bynajmniej. A więc jesteśmy królewskiego pochodzenia i żyjmy jakby tym, co przystoi królom, co przystoi księć, książętom, co przystoi księżniczkom. Żyjmy tym, po prostu, bo takie jest nasze pochodzenie. To byłby przedziwny widok, gdyby następca tronu Anglii, gdybyśmy go spotkali w pubie, ledwo trzymającego się, podtrzymującego się o jakiś tam, wiecie, bufet i bełkoczącego coś o tym, precz ze szczepionkami, tam, albo tam jakiś, no jakiś bierz, no teraz szczepionki są najmodniejszym tematem. Niestety również w Kościele. To jest sygnał tego, czym żyją ludzie. Bo z obfitości serca mówią usta. To byłoby przedziwny widok, gdyby następca tronu coś po pijaku bełkotał gdzieś w barze o szczepionkach, o masonach i tam, co tam jeszcze jest dzisiaj, o czym się mówi. <laughs> O czym się mówi na targu. Po prostu następcy tronu nie przystoi. My też jesteśmy następcami tronu. To jest bardzo ważne, żebyśmy pielęgnowali w swoim sercu przekonanie w prawdę Bożego Słowa, kim my tak naprawdę przez dzieło Jezusa Chrystusa i przez Ducha Świętego w nas mieszkającego, kim my jesteśmy. Pytanie do was. Lubicie pytania, prawda? Zanim Jezus zaczął służbę, minęło ileś lat Jego życia, tutaj ziemskiego życia na ziemi, prawda? Właściwie służba Jego trwała, się szacuje, trzy, góra trzy i pół roku. A żył trzydzieści ponad, tak? Czyli zanim zaczął służbę, minęła większość jego życia na ziemi. Zanim zaczął służbę, musiało się coś przełomowego zdarzyć. Co to było? Czy pamiętacie? Głośniej? Jezus wszedł do wody Jordanu, Jan go ochrzcił i zstąpił na niego Duch Święty. Dopóki to się nie zdarzyło, nie było żadnej publicznej służby Jezusa. Tak publicznej służby i żadnych właściwie cudów, znaków.
Głoszenia Ewangelii nie było. Jezus wzrastał w mądrości, ciągle przygotowywany przez Ojca. Czy tylko to się zdarzyło? Zstąpił Duch Święty, Jezus został ochrzczony. Coś tam jeszcze się zdarzyło w trakcie tej sceny? Pamiętacie? Rozległ się głos z nieba. Ten głos to Ojciec powiedział. Co powiedział Ojciec? To jest mój umiłowany Syn. W nim mam upodobanie. I dopiero wtedy Jezus poszedł na pustynię, jeszcze pościł czterdzieści dni, stoczył pewne zmaganie, stoczył pewną bitwę duchową, tak to na, na, można nazwać, i rozpoczął służbę. Ale zobaczcie, skoro sam Pan Jezus Chrystus już jako dwunastoletni, mamy świadectwo, jako dwunastoletni chłopak, wiedział, kto jest jego ojcem. Prawdziwym. Tak? Ale nie rozpoczynał służby, mimo że wiedział, kim jest. Rozpoczął służbę dopiero, kiedy rozległ się głos z nieba, to jest mój Syn umiłowany, jego słuchajcie. I kiedy zstąpił na niego Duch Święty. I te, te, i te dwie rzeczy były jakby razem, w parze. Musiał wziąć moc z wysokości, bo sam z siebie niczego nie czynił, czynił mocą Ducha Bożego, ale musiał też przyjąć świadectwo. I wszyscy inni usłyszeli to świadectwo. Świadectwo Ojca o Synu. To znaczy, że Jezus nie zaczął służby, dopóki jego tożsamość nie została potwierdzona, kim On jest. I dla nas to jest bardzo ważna wskazówka, że jeżeli my chcemy służyć Bogu, wchodzić w nasze powołanie, a każdy z nas jest powołany, potrzebujemy nie tylko mocy Ducha Świętego, ale potrzebujemy prawdy, Bożej prawdy na nasz temat, co Bóg dla nas zrobił i w związku z tym, kim my jesteśmy, jakie jest nasze dziedzictwo. U Jezusa tak było, a On jest pierwszy we wszystkim. On musiał wziąć Ducha Świętego i usłyszeć, kim jest. I inni musieli jeszcze usłyszeć, kim On jest. Dlatego Bóg nam też jest napisane, i teraz jest ciekawe, w dwóch miejscach jest napisane, że dostaliśmy Ducha Świętego, w którym wołamy Abba Ojcze. List do Rzymian, ósmy rozdział i list do Galacjan, czwarty rozdział. Zachęcam, przeczytajmy sobie to dokładniej potem w domu. I teraz w liście do Rzymian jest napisane, że Bóg posłał, yy, przepraszam, w liście do Rzymian jest, że wzięliśmy, otrzymaliśmy Ducha od Boga, w którym wołamy Abba Ojcze, że wzięliśmy, a w liście do Galacjan jest napisane, że Bóg, Ojciec, zesłał Ducha Świętego na nas.
Z ducha, w którym wołamy Abba Ojcze. Czyli Bóg daje ducha, zsyła ducha, udziela ducha, a my przyjmujemy ducha, przyjmujemy objawienie, bierzemy łaskę. Bóg dał łaskę w Jezusie Chrystusie, udostępnił, a my przyjmujemy. Bóg udziela ducha bez miary. Jezus dzisiaj chrzci Duchem Świętym. Napisane jest, że Jezus ciągle dzisiaj, trwa ciągle to dzisiaj. Chrzci Duchem Świętym, a my po prostu przyjmujemy to napełnienie Duchem Świętym, chrzest Duchem Świętym, dary Ducha Świętego, łaskę za łaską. Naszym zadaniem jest wziąć. I teraz Bóg zapewnia nas, że duch, którego nam zsyła, to jest duch, w którym możemy mówić do Boga Abba, Ojcze. Abba, jak to przetłumaczyć? Tato, tak tłumacze trochę się bali to przetłumaczyć, więc zostawili Abba, bo to jest, wiecie, bo to tak, żeby nie, no nie było jakiegoś nieporozumienia. Bo religijny umysł bardzo jest czuły na tym punkcie i zaraz będzie interweniował. No jak to? Tak, takie spoufalanie się z Bogiem. Ale Bóg nazywa nas swoimi dziećmi, mówi, że jest naszym Ojcem i mówi, że w Jego duchu, którego nam dał, możemy do Niego mówić i Ojcze, i Abba, czyli Tato. Wywyższać Go, oddawać Mu cześć należną Bogu i Ojcu, ale też przeżywać i odczuwać wielką bliskość, tak jak małe dziecko. Po prostu czuje się bezpieczne, wskakuje tacie na kolana i nie filozofuje, czy zasłużyło na to, czy nie zasłużyło. Dostaliśmy ducha, w którym wołamy Abba Ojcze i to jest bardzo ważne, żebyśmy tak siebie widzieli, że jesteśmy synami i córkami Boga. Synami, córkami Króla. Ale teraz Paweł i tu, i tu, i w Rzymian, i w Galacjan mówi, że skoro jesteśmy synami, córkami, to jesteśmy też spadkobiercami. Że to nie jest tylko taki tytuł, ale syn, córka znaczy dziedzic, znaczy spadkobierca, znaczy coś na niego przechodzi. Co? Co przechodzi od Boga na spadkobiercę Boga? Co przechodzi? Teraz można by dużo wymienić, ale tak powiem w skrócie. Wszystkie obietnice, które wypełniły się w Jezusie Chrystusie, których On był pierwszym spadkobiercą, bo On był, On musi być i był i jest i będzie zawsze pierwszy. Wszystkie obietnice w Starym Testamencie spisane, one się wypełniły w Jezusie Chrystusie. I On z nich korzystał i On na mocy tych słów działał. Obietnice łaski i powodzenia. Nad nim była cały czas łaska Boża, na nim cały czas był Duch Boży, jemu się cały czas powodziło. Szczęśliwie powiedzie się mojemu słudze. Tak mówi proroctwo, tak? I szczęśliwie mu się wszystko powiodło. Wszystko, co miało być wykonane, było wykonane, nic nie zostało zgubione, nic nie zostało zaprzepaszczone.
Ale te obietnice w Chrystusie, ponieważ jesteśmy współdziedzicami z Chrystusem i spadkobiercami Bożymi, przechodzą na nas. I my nie tylko, że możemy mówić do Boga Ojcze i Tato, ale możemy postrzegać siebie jako współspadkobiercy z Jezusem Chrystusem, że to powodzenie, które Ojciec dawał swojemu Synowi pierworodnemu, to powodzenie Ojciec udziela też nam. Bo jesteśmy synami, córkami, bo nie jesteśmy jakimiś obcymi czy znajomymi Boga, czy dalekimi krewnymi. Dalecy ubodzy krewni, którzy przyszli pożyczyć pieniądze. <laughs> I Pan Bóg mówi, no pożyczyłbym, ale nie mam, bo mam gdzieś, no mam, nie mam gotówki, mam na karcie wszystko, nie? Jak nie chcemy komuś pożyczyć, tak, to mówimy, no nie mam gotówki, mam wszystko na, na karcie. Nie jesteśmy dalekimi, ubogimi krewnymi Pana Boga, tylko jesteśmy synami, córkami, którzy dziedziczą to, co dane było Jezusowi Chrystusowi. Wszystkie obietnice, które spełniły się w Jezusie, przechodzą też na nas i dla nas te obietnice wszystkie brzmią tak. To, że jesteśmy synami, córkami, oznacza też naszą pozycję w świecie duchowym. Pozycja. Że my nie jesteśmy duchowymi żebrakami. Że my nie jesteśmy jakimiś ubogimi. Że my nie jesteśmy przypadkowymi jakimiś przechodniami. Że my jesteśmy synami, córkami. To oznacza pozycję. Wiecie, tą pozycję czasami lepiej niż my rozumie diabeł. Więc robi wszystko, żeby nam zakłócić nasze myślenie, żeby odwieść nasze myślenie, żebyśmy nie przyjmowali, jak wielką pozycję Bóg nam powierzył. Posadził nas wraz z Chrystusem na okręgach niebieskich. Tak jest napisane, znaczy współposadził. I mamy pewną pozycję, jak pozycję to i pewien autorytet. Bóg stoi za nami. Nie żeby rozwiązywać jakieś nasze doczesne, wiecie, pomysły, czy jakieś uganianie się za wiatrem, ale żeby, żebyśmy mieli to powodzenie, żeby wyegzekwować Boży autorytet, żeby popłynęła Boża moc. Mamy pozycję, to tak w wielkim skrócie. I mamy, jak mamy pozycję synów i córek, to mamy też pewne prawa. Jesteśmy pod inną jurysdykcją niż ten świat, pod inną jurysdykcją niż Królestwo Ciemności. Zostaliśmy wyrwani spod władzy szatana, spod władzy ciemności, przeniesieni do Królestwa Syna Bożego. Podlegamy tylko prawu Chrystusowemu.
Prawu Chrystusowemu to nie jest zakon grzechu i śmierci, że zrobiłeś tak, to teraz ci się stanie tak. Upadłeś, to umrzesz. Normalnie za grzech jest śmierć. Ale my już nie podlegamy temu prawu, bo nasze grzechy wziął na siebie Chrystus i On poniósł śmierć. I my teraz nie jesteśmy rozliczani z naszych grzechów i rozliczani z Bożych przykazań, punkt po punkcie. Tak wierzycie? Jesteśmy synami i córkami. Wiecie, gdy w firmie pracuje syn właściciela i jeszcze iluś pracowników, to normalnie pracownik, jeżeli szef wyjdzie i chce sobie zrobić chwilę luzu, poczytać gazetę albo połazić na Facebooku, po internecie i widzi, że szefa nie ma, no to sobie tam, prawda, przypuśćmy, trochę pościemnia, poczyta gazetę czy pogląda coś w internecie, ale jak szef wchodzi do firmy, co robi ten pracownik? Momentalnie, jak widzi, że szef się zbliża, odrzuca telefon, gazetę gdzieś odkłada i tutaj, prawda, o jak ciężko, robi, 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 poci się i robi, żeby szef miał poczucie, że pracownik pracuje. Ale jeżeli tam wśród tych pracowników jest syn i przegląda gazetę albo nawet coś w internecie i wchodzi ojciec, to czy syn nerwowo rzuca gazetę albo odrzuca telefon, bo ojciec wparował do pracy? Dalej czyta. Ma jakiś powód, że czyta. Jest synem, widocznie coś ważnego znalazł. Czyta dalej. Nie musi udawać, bo nie zostanie wywalony z pracy. Bo syna się nie wyrzuca z pracy za czytanie gazety. Tak? Więc my nie możemy tak bardzo patrzeć na skrupulatnie na to wszystko, czy nam się wszystko powiodło, bo my uchybiamy, potykamy się, ale nie żyjemy na prawach grzechu i śmierci, nie jesteśmy pod zakonem, żyjemy pod prawem Chrystusowym. I nawet jeżeli upadamy, a wszyscy potykamy się i upadamy, to sprawiedliwy chociaż siedem razy upadnie, Pan go podźwignie i dalej jest sprawiedliwy i Bóg dalej chce w twoim życiu działać, dalej jesteś synem, dalej jesteś córką, nic się nie zmieniło. I teraz uwaga, kiedy my się potykamy i upadniemy, a zdarzy nam się, no to przychodzi poczucie winy, to naturalne, wyrzuty sumienia. I teraz my musimy stać mocno na Bożej sprawiedliwości, bo my nie jesteśmy pod prawem grzechu i śmierci. My nie jesteśmy rozliczani skrupulatnie punkt po punkcie z przykazań. I teraz jeżeli nie stoimy na Bożej sprawiedliwości, tylko na swojej, albo chcemy tak szukać sprawiedliwości w wypełnianiu Bożych przykazań, no to diabeł to wykorzystuje i podsyła różne oskarżenia, bo on jest oszczercą. Widzisz? I co myślisz, że po czymś takim to Bóg będzie dalej w twoim życiu działał? Co ty myślisz, że co, że ta łaska to wszystko przykryje? I diabeł chce jak najbardziej wyolbrzymić nasz upadek. Po co?
Nie w upadku jest problem, ale żeby odwrócić nasz wzrok od Jezusa. Żebyśmy się nie skupili na Jezusie, na tym, co On na ten temat ma do powiedzenia, tylko żebyśmy się skupili na tym, jak nam dobrze idzie. Czasami my strasznie, strasznie tak bardzo kochamy nie Boże Królestwo i Jego sprawy, tylko naszą sprawiedliwość i nasze poczucie, że dobrze nam idzie wykonywanie Bożych przykazań. I to jest problem trochę, bo bardziej niż Boga, albo czasami na równi z Bogiem, kochamy nasze dobre samopoczucie, że jesteśmy fajnymi sługami, czyli własną sprawiedliwość. I to jest pomyłka, to jest błąd. Widzicie to? Czy to widzicie? To jest, bo ja tak bardzo króciutko, bardzo szybciutko przez to przebiegam. Ale to jest bardzo ważne, bo to odwraca naszą uwagę od Jezusa. Słowo Boże mówi, patrzcie na Jezusa, a nie patrzcie się w kółko na swoje serce i swoje życie. Patrzcie na Jezusa. I teraz, jeżeli nawet potkniemy się, upadniemy, diabeł chce to wykorzystać, żeby nas dobijać, żeby nas oskarżać, ale to nie jest sprawa między nami i diabłem, to jest sprawa między nami a Ojcem. Słowo Boże mówi nam, że gdy chodzimy w świetle, po prostu przyznajemy się do tego, zgadzamy się z Bogiem, jeśli chodzi o sprawę grzechu. Co jest grzechem? Nazywamy grzech grzechem, a nie białe czarnym, a czarny białym. I chodzimy w świetle, ale jak chodzimy w świetle, to mimo wszystko potykamy się i upadamy i krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Tak jest napisane. I to, i nawet jeżeli upadniemy, to jest sprawa między nami a Ojcem. Potrzebujemy usłyszeć, co Bóg chce nam w tej sprawie powiedzieć, a nie słuchać wyrzutów naszego sumienia, które są jak piec, do którego diabeł dokłada, dokłada, dokłada. Widząc, że ryba bierze, no to dokłada. Bo to jest poleganie na naszej sprawiedliwości, kiedy się w kółko tak zagłębiamy w siebie, analizujemy siebie, roztrząsamy, postanawiamy poprawę. Ileż to razy postanawiamy poprawę i co? <laughs> I co? Wiecie dobrze, jak to jest, bo ja wiem. To są wszystko sztuczki, żeby odciągnąć naszą uwagę od Jezusa Chrystusa i od Ojca naszego. Więc bardzo ważne jest, żebyśmy wiedzieli, pielęgnowali w swoim sercu przekonanie, jaka jest nasza pozycja przed Bogiem, kim my jesteśmy dla Boga. I nawet jeżeli coś poszło nie tak, to nasz Ojciec chce z nami o tym porozmawiać, tą sprawę, że tak powiem, wyjaśnić, ale nie ma żadnego potępienia w tym. Nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie. Bóg, jeżeli chce nas napomnieć, potrzebuje nas napomnieć, to nas napomni, ale Boże napomnienie nie wpędza nas w samoużalanie, tylko przynosi nam życie. Boże napomnienie przynosi nam energię do działania, chęć do życia, podnosi nas, wskazuje nam drogę wyjścia. Więc, kochani, tak bardzo ważne jest, żebyśmy Służyli Bogu jak najbardziej tak, ale w tym wszystkim nie gubili i nie zapominali, kim my jesteśmy dla Boga i przed Bogiem i z jakiej pozycji my to wykonujemy. I ta pozycja chodzi o świat duchowy, nie chodzi o świat tutaj międzyludzki, bo tu nie chodzi o to, żebyśmy jedni nad drugimi zajmowali jakieś wyższe pozycje. Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. Ale żebyśmy w świecie duchowym wiedzieli, jaka jest nasza pozycja i z tej pozycji jako synowie, jako córki, jako błogosławieni, jako przeznaczeni do tego, żeby obfitować, przeznaczeni do tego, żeby doświadczać Bożej łaski, przeznaczeni do tego, żeby strumień Bożego namaszczenia przez ciebie i przeze mnie manifestował się, przeznaczeni do tego, żeby różnorodna Boża mądrość mogła się przez ciebie i przeze mnie objawiać. Różnorodna Boża dobroć i moc w różnorodny sposób, żeby mogła się przez ciebie i przeze mnie objawiać. Bo jesteś synem i córką. Bo nie jesteś znajomym, nie jesteś przechodniem, nie jesteś miłym gościem w Królestwie Bożym, ale jesteś uczestnikiem tego Królestwa. Jesteś domownikiem. I z pozycji domownika, z pozycji syna i córki, dziedzica i spadkobierczyni. Służ Bogu. Jezus z takiej pozycji służył. Zanim zaczął słyszeć, rozległ się głos i było świadectwo: to jest mój umiłowany syn. I on z takiej pozycji, jako syn, robił to, co robił, tak? I my jako synowie i córki Boże mamy wiele rzeczy do wykonania. I Bóg chce nas w tym błogosławić. I będzie nas błogosławił. Amen. I teraz, kochani,